Witam w kolejnym dniu poszukiwań. Jestem tu, gdzie ostatnio. Garet żyje. Padła cewka. Także cewka pojedzie w ramach gwarancji. Co ja trzy razy z nią byłem w wodzie. A teraz pierwszy sygnał głęboki. Dwa ziko. Lecę dalej. Sygnał sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć i w sicie taki zestaw wyszedł. dziesięć groszy i dwa razy miedź. Lecę dalej. Tym razem mamy dziesięć groszy i takie coś. Nawet nie wiem, kiedy to wykopałem. Przykleiło się na rancie w sicie. Patrzę, coś się świeci. Także nawet nie wiem, w którym miejscu to wykopałem. I nie wiem, co to jest. Ładne, czyściutkie, ale nie mam pojęcia. Dobra. Poszukamy. Może będzie coś więcej. dwadzieścia grynia. Jest to druga część tego, co wczoraj wyłowiłem. Co myślałem, że to kolczyk. No i nie był to kolczyk jednak. Tylko o, takie jakieś elektryczne rzeczy. Dobra. Lecę dalej. Dwa eurocenty. Lecę dalej. I pięćdziesiąt groszy.
Lecimy. Przeniosłem się na główną plażę. Pierwszy wykopany sygnał. Dwa Ziko P R L. Lecę dalej. Jeszcze jedno. I aluminiowe dziesięć groszy. Jest kolejny P R L, złotóweczka. Kurczę, ile tu tego zalega P R L-u, to normalnie masakra. Lecę dalej. I dwadzieścia ziko. Taki jakiś jakby piorunem dostał. Z chipsów pewnie. Lecimy. No i mamy coś takiego ładnego, miedzianego. Z oczkiem. Liczy się. Lecę dalej. Na szczęście jeszcze nie zdążyła się potłuc. Lecimy. Tu kawałek czegoś. Chyba kawałek, nie wiem co to jest. Później sobie obejrzę to dokładniej. Miedziane to coś. Dobra, lecę dalej. Jeszcze jedna z dna, z dna wyciągnięta. I takie serducho wyciągnięte razem z folią.
Zawieszka. Lecę dalej. pięćdziesiąt groszy z P R L u. czterdziesty dziewiąty rok, tak? Chyba. Aluminium. Lecę dalej. Tym razem takie coś. I jeszcze jeden P R L. Złotówka. Lecimy. I proszę, taka śliczna zawieszka. Czterolistna koniczynka. Z miedzi chyba. Ale ładna. Lecimy. A tu taka ciekawostka. Kapsel. Ale do kapsla ktoś włożył takie coś. I tam jest chyba przypinka. Także czekajcie, wyjmę. Zobaczymy coś, cóż to takiego. No szczerze mówiąc, to nie wiem, co autor miał na myśli, ale wydaje mi się, że on z tego kapsla to sobie zrobił przypinkę właśnie. Hm. Można i tak. Dobra. Lecę dalej. Sygnał sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt osiem. Taki delikatny pierścioneczek. Jeszcze z piętnaście minut pochodzę i będę się zawijał. Jestem już przy samochodzie. Ostatnim sygnałem było o coś takiego. No i skoro już jesteśmy przy śmieciach, no to dzisiaj chyba folia brylowała. No a poza tym tak, tutaj takie makarony miedziane, mosiężne, aluminiowe. Chociaż, a, to, to już teraz wiem, to jest od okulara. To, to jest od okularów jedna część. Łuski, Ta przypinka, samoróbka jakaś, nie wiem, tu jeszcze jakieś kabelki są. Nie wiem, co to było. Może z pozytywką. Yy, zrywki. Tutaj ten żeton, czy jak to się tam zwie. Wrangler, P R L, P R L takie. Yy, z bilonu współczesnego trzy pięćdziesiąt sześć bodajże. Dwa eurocenty. I z biżuterii miedziany, miedziane, nie wiem, to takie jakieś ogniwo. To była zawieszka. Nie wiem, czy to miś, czy myszka jakaś. I, i taki srebrny pierścioneczek. Także to by było na tyle dzisiaj. Tradycyjnie wszystkich pozdrawiam. I cóż, do zobaczenia.